Witajcie ludziska z powrotem. No, kurna, znowu tak ledwie udaje normalnie. Ale jak ja nie lubię w przeciążeniu chodzić, a w tej grze dość często chodzę w przeciążeniu. Ja coś buduję, jak zbieram, że to, to jest gra przechodząca do przeciążeniu. A tego nienawidzę normalnie. Teraz takie dekoracje roznoszę po świecie. Khitajski napierśnik cesarski. Ciężki, jest ciężki, nie? Jakby nie było, tak, też bardzo ładny. Eee, jakieś Jamie z butami, kurde. Dobra, te się ubierało, nie? Jest buty cesarskie, dobra. Wszystko jest cesarskie oprócz hełmu, tak? Co ty mi tutaj z tym hełmem? Taki hełm ma być, tak. Taki, ja, piękny hełmik, kurde, normalnie, nie? Kurna, w ogóle ten set pięknie wygląda, nie? Można porównać do tego całość, to jest trzysta cztery, nie? Porównałem z tamtym, no ale dobra, tam premia do udźwigu jest. Może ma jest jakąś zaletę, przynajmniej jest łatwiej coś unosić, nie? Ale dobra, to nie. trzysta cztery pancerza. Ciach, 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 tak to wygląda. Z przodu, czyli tego najfajniejszego przodu. <laughs> A że rzadko się widzi z tej, z tej, tej burty, nie? Jeszcze tak, zatrzymajmy się, bośmy się tutaj źle skręcili. Naciśnijmy fałkę już i tyle. Z tyłu tak wygląda. Takie pióra z tyłu. No, no spoko secik, nie? Kulnąć się nie da, bo to jest ciężki set, nie? Tak wskakuje przy ciężkim secie postać. Musi mieć dużo punktów tam walonych do siły bodajże. Przegrzana jest postać dosyć mocno. Ale to nic. To nic się nie stało, nie? Nie, tam się nie przejmujemy takimi rzeczami, nie? Tak to wygląda. Jak się ludziska podobało, to wiecie, dajcie łapkę, komentarz, subka, nie subkujcie, nie subujecie. <laughs> I cie, to jest ostatni set z tego D L C ka, nie? Pomyślimy całuska w takim ciężkim secie, ale otwarta jest, buzia jest odkryta, nie? Przynajmniej tyle, nie? Dobra, uspokój się. Pięściami też się nie bije. Kobito, musisz się uspokoić. X, bo ona nie zrobi żadnej pozycji, jak się nie uspokoi. A strasznie nerwowa baba z niej jest ogólnie, nie? Można też zatańczyć, albo dać tą łapkę jeszcze. Zobacz, tak wszystkie takie rzeczy tam daję, takie tam te flirty, nie? Bo ktoś mi kiedyś mówił, że nie daje tych flirtów. Dobra. I jeszcze tam można się strzelić w tyłek, ale to tak trochę w takim ciuchu to głupio wygląda, nie? Bo to tak naprawdę do dupy widzi. No ale dobra, no. Ciech. Jeszcze musiałem powtórnie chyba set hieny pokazać i tak dalej. I parę takich setów jeszcze co nie pokazałem tak za dobrze, ale dobra. Na razie to koniec, nie? Cztery sety nagrane to kurna, to będzie czasu dużo, nie? Do pokazywania, nie? Jak się podobało, ludzie, to dajcie jakąś łapkę, komentarz, subka i do zobaczyska, ludziska.